Niestety nie wygraliśmy jeszcze Mistrzostw Europy, ale wygraliśmy takie Mistrzostwa Europy, ale dywizji B, czyli troszeczkę słabszych tych drużyn. No ale i tak to dla nas jest wielki sukces. Wszyscy się bardzo cieszymy, że możemy znowu powrócić do 16 najlepszych drużyn w Europie. I właśnie za rok nas taki turniej czeka. Mistrzostwa Europy do lat 20. Bardzo, bardzo dobrze nam poszedł turniej. Przygotowani byliśmy bardzo dobrze. Próbowaliśmy odbudować to, co nasi koledzy 2 lata temu, którym naszym kolegom się po prostu nie udało 2 lata temu w tych Mistrzostwach Europy. Zajęli 3 ostatnie miejsca na tych mistrzostwach i po prostu spadliśmy do dywizji B. No nam się udało zwyciężyć, na szczęście dywizję B i teraz będziemy grać w dywizji A. Do meczu finałowego byliśmy bardzo pozytywnie nastawieni, bo wiedzieliśmy, że 2 mecze zagraliśmy bardzo na wysokim poziomie, zniszczyliśmy w sumie przeciwników, ale no właśnie ten mecz z Macedonią trochę w głowie i na boisku też nie prezentowaliśmy za wysokiej formy. No i przegraliśmy pierwszy mecz 5 bramkami. Mieliśmy analizę wideo i wszystko, żeby wygrać ten mecz finałowy i udało nam się. Cieszymy się bardzo z tego. Bardzo dużo dała mi chrzanowska piłka ręczna. No dzięki nim mogłem się wybić wyżej. Od czwartej klasy podstawówki tutaj w Chrzanowie trenowałem, grałem na tej hali do trzeciej gimnazjum. No i teraz 3 lata w Kielcach byłem. Pierwszy rok był taki w sumie dosyć ciężki, ale później już z rokiem na rok było coraz lepiej. Łapałem tego doświadczenia w Kielcach i właśnie było coraz łatwiej grać na tym boisku, na tym wyższym poziomie. 3 lata już w sumie tak w tej kadrze gram. Już prawie 20 występów mam. Bardzo się cieszę, że trenerzy dawali mi przez te wszystkie lata szansę. Chciałbym zagrać kiedyś w seniorskiej kadrze, no ale jeszcze wiele pracy przede mną. Ale jestem dobrej myśli, czuję, że potrenuję i będzie dobrze.